Mamy w Polsce taką instytucję kompletnie nadużywaną jak nadawca społeczny. To Radio Maryja, które nie płaci za koncesję, nadaje programy, które dzielą Polaków i sieją nienawiść, które jest hańbą polskiego dziennikarstwa. I czy nie wystarczy, jeśli chcecie pieniędzy, po prostu jednego z najbogatszych Polaków, jakim jest Tadeusz Rydzyk, od niego wziąć pieniądze za radio, które nadaje i które sieje nienawiść i robi złe rzeczy w naszym kraju? Zabierzcie pieniądze Rydzykowi, nie dawajcie mu tych milionów, o których choćby dziś się dowiedzieliśmy, a wtedy być może nie trzeba będzie ścigać emerytek z telewizją kablową na telewizję pana Kurskiego.
Głos ma poseł Dominik Tarczyński, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, chciałbym przeczytać dane, żeby rozmawiać konkretnie. Chciałbym zapytać, czy ten atak na ojca Tadeusza Rydzyka wynika z faktu, że Tomasz Lis, ostatnia oglądalność 43 osoby online, Kuźniar w swoim aucie, taksówkarz, 52 osoby, Tadla na Twitterze 0. Dziękuję.